Zapraszam teraz bliźnięta. <clears throat> Zapraszam Was, kochani, na czytanie dla Waszego znaku na miesiąc luty 2023. Również jeśli macie tutaj ascendent, księżyc, zapraszam, moi drodzy. Bliźnięta, luty 2023. Bliźnięta. Bliźnięta, luty <clears throat> 2023. Zobaczmy Waszą ogólną energię i Waszą postawę. Kochani, mam wrażenie, że będziecie uzdrawiać swoje życie, po prostu. Będziecie uzdrawiać swoje życie, będziecie chcieli, żeby panowała równowaga w tych kwestiach, w tych sytuacjach, w tych relacjach, gdzie czujecie, że coś już nie funkcjonuje, gdzie coś nie ma racji bytu, nie rozwija się, nie przynosi Wam satysfakcji. Ta ósemka kielichów mówi o tym, że zostawiacie za sobą swoje dawne życie, bo macie wrażenie, że kontynuacja tego w tej wersji, w jakiej to było do tej pory, no nie jest tym, czego pragniecie, nie jest tym, czego oczekiwaliście. Dlatego wyruszacie w podróż, by odnaleźć swoją ścieżkę życia, inną ścieżkę życia. Jest to czytanie ogólne, więc to może dotyczyć relacji, to może dotyczyć kariery zawodowej, finansowej. Natomiast wy tutaj chcecie nabrać równowagi, tak? Wy chcecie tutaj dojść do porozumienia, uzdrowić pewną sytuację w swoim życiu, uzdrowić siebie. To jest też, jeżeli mieliście problemy zdrowotne, moi drodzy, to jest to energia, która mówi, że wracacie do zdrowia, że następuje poprawa. Tak? Mało tego, czujecie, kochani, że to będzie dobry czas dla was, że macie wsparcie sił wyższych. Możecie dostawać znaki, więc bądźcie uważni. Tak? Znaki od aniołów, od przewodników, od sił wyższych, którzy będą tutaj nad wami czuwać. Ok, moi drodzy, czyli czas zmian. Czas wyruszenia w nową drogę w celu jej poprawy, tak? W celu doświadczenia czegoś nowego, czegoś lepszego. Ok, bliźnięta. Bliźnięta, sprawy zawodowe.
Kochani, pierwsza historia jest taka, że realizujecie jakieś swoje marzenie, nie wiem, zostania szefem, awansowania na wyższe stanowisko, zakładacie swoją firmę. Natomiast jest tutaj trochę smutku, trochę obaw, trochę tęsknoty, być może za tym starym, być może będzie takie poczucie, czy bliźniak podjął właściwą decyzję, tak? Czy bliźniak podjął właściwą decyzję. Kochani, siódemka kielichów mówi o tym, że będziecie mieć sporo wyborów. Ta siódemka kielichów mówi również o tym, jednocześnie was przestrzega, żeby nie być biernym, że jeżeli nadarzają się okazje, propozycje, to coś trzeba wybrać, żeby coś wam nie przeszło koło nosa. Tak? Bo często tutaj dostajemy jakąś ofertę, z której rezygnujemy, bo czekamy na coś innego, czekamy na coś lepszego, mamy jakiś inny obraz danej sytuacji, ale to jest ten obraz naszych marzeń, gdzie my z tą głową w chmurach idealizujemy pewną sytuację, pewne osoby. I tu jest tak trochę pokazane, że bardzo ważne będzie właściwe dokonanie wyboru, właściwie podjętej decyzji i nie na zasadzie właśnie bujania w obłokach. I co tu ma bliźniak zrobić i co tu wybrać? Każdy kielich taki obiecujący. Żeby nie utknąć w tej energii, tak? Wyczekiwania, w tej energii marzeń. I szóstka kielichów, czyli bardzo dużo emocji przy tym, tak? Bardzo dużo emocji. Tutaj jakieś sprawy z przeszłości mogą wrócić, propozycje z przeszłości. Lub jakieś osoby z przeszłości będą wam proponować jakieś oferty pracy, jakieś stanowisko. Może będziecie, <coughs> przepraszam, zakładać biznes rodzinny. Moi drodzy, karta cesarza mówi o tym, że mamy tutaj wysokie stanowisko, że mamy władzę, że realizujemy swój plan, realizujemy swoje cele, że my się teraz tylko przyglądamy temu, co zbudowaliśmy. To jest czwórka, więc mamy poczucie stabilizacji, mamy pewność zawodową, mamy ugruntowanie pozycji. Jest tutaj ta władza. Pytanie, czy ta władza jest wasza, czy to jest osoba, która ma możliwość poprawienia waszej sytuacji zawodowej, tak? Która przyczyni się do tego, że wasza sytuacja zawodowa się poprawi. Natomiast w tej piątce kielichów pokazane jest, że wy się wahacie, że wy boicie się zostawić za sobą przeszłość, że wy jakbyście trochę nie doceniali tego, co wam ten cesarz proponuje. Na przykład, tak?
O co chodzi z tym cesarzem? <clears throat> No karta gwiazdy, no. Czyli tutaj kolejna karta, <clears throat> przepraszam, która mówi o spełnieniu marzenia. O tym, że gwiazda to, owszem, ona przynosi szczęście, ale tutaj musimy się wykazać cierpliwością, musimy trochę poczekać, bo to nie jest szybka energia. To jest manifestacja naszych marzeń. A dlaczego jest ta piątka kielichów na wyniku? Bo jest dwójka kielichów. Może być tak, kochani, że propozycja, która zostanie Wam przedstawiona lub wybór, przed którym zostaniecie postawieni, jest dla Was trudnym wyborem, bo na przykład będziecie musieli rozstać się ze swoimi połówkami, bo jeżeli to będzie praca na przykład za granicą, albo praca, która będzie się wiązała z dłuższymi wyjazdami, że nie będzie Was w domu, tak? Być może dlatego tutaj jest ta piątka kielichów, czyli ten żal, że może jednak nie podjęliście słusznej decyzji. Natomiast <clears throat> piątka kielichów i dwójka kielichów mówi o tęsknocie za jakąś dawną współpracą, za tym, co było kiedyś. Może będziecie, znaczy to jest tak, może będziecie tęsknić za jakimś dawnym stanowiskiem pracy, bo tutaj ta szóstka kielichów też mówi o przeszłości, a na horyzoncie pojawia się coś nowego, coś bardzo obiecującego, tak? I wy tutaj macie taką zagwozdkę. Utkniecie po prostu pomiędzy jak gdyby dwoma światami, czyli przeszłością a przyszłością. A jest pokazane, że to jest spełnienie waszych marzeń, więc ja nie wiem, bliźniaki, o co chodzi. Czyli tutaj oferty się będą sypać. Oferty się będą sypać, a wy będziecie jak gdyby emocjonalnie rozsypani. Finanse. Finanse dla bliźniąt w lutym 2023. Kochani, nowa droga w kwestii finansowej. Sprawy jakieś rodzinne, coś tutaj możecie dostać, coś możecie przytulić, może jakieś podziały majątków, może wasz partner, partnerka tutaj dostanie jakiś spadek, jakąś nieruchomość, dobrą pracę. Karta czwórki monet to, jak wiecie, jak i cesarz, tak? Też jest czwórka, czyli jest ta stabilność. Natomiast pamiętajcie, że obydwie karty mówią o ograniczeniach, mówią o tych blokadach.
Tu jest pokazane takie trochę wasz strach przed nowością, wasz strach przed wyjściem z tej strefy komfortu, wasz strach przed otworzeniem się na coś z zewnątrz. Tutaj macie spełnienie marzeń w kwestiach zawodowych, ale jest ta czwórka w cesarzu, tak? Która mówi, że boicie się wejść w coś nowego, boicie się rozwijać, boicie się coś zmienić w swoim życiu. I ta piątka kielichów również mówi o tym strachu. Dlatego tęsknicie za tym, co było, bo tamto było to znane. I ta czwórka na finansach również mówi o stabilizacji, tak? Ale to też jest czwórka, która nas ogranicza. Dobrze, dopytajmy, kochani. Znaczy tu macie bardzo dobrą pokazaną energię w kwestiach finansów, bo na wyniku jest as mieczy, czyli czysta droga. Czyli jakiś nowy projekt, nowy pomysł, nowe źródło finansowania. Decyzja jakaś, że pod wpływem podjęcia jakiejś decyzji, być może dotyczy to waszego partnera, partnerki lub ogólnie rodziny, wy tutaj przytulacie jakieś pieniądze. No, dziesiątka kielichów, czyli ewidentnie, kochani, sprawy relacji, sprawy rodziny, czyli te finanse dotyczą spraw rodzinnych, związkowych. Tak, król monet. Król monet, który mówi o nieruchomościach, który mówi również o stabilizacji, bo to jest mały cesarz. To może być wasz partner, czyli rzeczywiście tutaj ta zmiana na plus w kwestiach finansowych dotyczy waszego partnera. Czyli coś tu się, kochani, poprawia u was. Jest uzdrowienie finansów. Może, kochani, spłacicie kredyt, może tutaj zapadną jakieś decyzje, nie wiem, o jakimś odroczeniu, albo raty się zmniejszą, albo ktoś wam przyzna tutaj jakieś dotacje, jakieś dostaniecie dodatkowe pieniądze dotyczące rodziny, domu, tak? Lub, tak jak mówię, jest uzdrowienie finansów dotyczące jakichś nieruchomości, spraw materialno-finansowych rodzinnych lub waszego partnera, partnerki. Dobra. Miłość single w lutym. Bliźnięta. Miłość single.
No ja nie wiem, single, ja nie wiem, co wy tutaj dowiadujecie się, że osoba, którą tam mieliście na oku, z którą byliście, jest w związku małżeńskim lub w stałym związku. Piątka mieczy, która <laughs> mówi o konflikcie, która mówi o niezbyt przyjemnych sytuacjach, konfrontacjach, która mówi o tej zdradzie, tak? No karta kapłana mówi, że wy macie swoją wartość, tak? Że wy macie swoje zasady i jak gdyby jakieś takie skoki w bok, że tak powiem, i to jeszcze z osobą, która ma już partnera, kompletnie nie wchodzi w grę, tak? Natomiast Paź Buław mówi o tym, że nadarza się okazja, że macie okazję kogoś poznać, natomiast mam wrażenie, że ten ktoś już do kogoś należy. Drogie singlaczki, bliźniaczki. Ale zobaczmy. No, ewidentnie, moi drodzy, ewidentnie ten ktoś już do kogoś należy. <clears throat> Piątka mieczy i dziewiątka monet, czyli ktoś tu się po prostu chciał zabawić waszym kosztem. Bo mam nadzieję, że nie wy. I dwójka buław, tak? Czyli czegoś jest podwójnie. Czyli owszem, nadarza się okazja, ale nie jesteście samotni w tym związku. I czy wy chcecie tutaj wchodzić w coś takiego, drogie singlaki? Okej, okej. Miłość, związki. Miłość, związki. Miłość, związki. Bliźnięta luty. Karta cesarzowej, karta kochanków i królowa mieczy. Wiecie, że cesarzowa to jest ta matka, ta opiekunka, ta, która jest tą <laughs> szyją rodziny, tak? Która otacza opieką, wsparciem, która dba o dom. To jest ta najważniejsza osoba w naszym życiu. Kochani, może być tak, że niektóre pary podejmą decyzję o powiększeniu rodziny. Tak? O powiększeniu rodziny.
Często karta kochanków mówi także o tym, że ktoś tutaj może sobie pofolgować i wdać się w jakiś trudny związek, w trudną relację. Czyli miesza się to dobro z tym przysłowiowym złem, tak? Ten ogień z wodą. Karta cesarzowej i sąd ostateczny, czyli nowe życie. Czyli to powiększenie rodziny, moi drodzy, jak najbardziej tutaj dla bliźniaków wchodzi w grę w lutym, tak? Natomiast może być tak, ale jeszcze dopytam sobie tą kartę kochanków. No i królowa <laughs> mieczy. Kochani, no dwie historie. Jest tutaj, albo się pojawia nowy członek rodziny na świecie, tak, bo królowa mieczy to jest często ta lekarka, albo podejmujecie decyzję o powiększeniu rodziny, tak, albo, kochani, ten sąd ostateczny zawsze mówi, znaczy zawsze, no tak, o nowym życiu, o tym przebudzeniu. Karta siedmiu kielichów, czyli mamy jakieś marzenia, mamy jakieś oczekiwania, mamy jakieś propozycje. I jest tu podjęta decyzja na przykład o tym, że odbudowujecie swoją relację, tą, w której byliście, a coś się między wami może popsuło. I jest potrzebne tutaj konkretne stanowisko, jest tutaj potrzeba obgadania tego, spojrzenia na to takim rzeczowym okiem, jak to dalej ma wyglądać, czy dajemy sobie szansę, czy jednak nie. Tarot mówi, że tak, że chcecie tutaj to uzdrowić, że chcecie się dogadać, że chcecie się dogadać. Także tak to wygląda, kochani. <clears throat> Ok. I zobaczmy jeszcze inspiracje z kart opiekuńczych na miesiąc luty dla bliźniąt.
Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. Czyli, kochani, nie żyjemy przeszłością. Idziemy w nowe, poszukujemy własnej ścieżki. Tak? Świadomość. Bądź świadomy, drogi bliźniaku, w ogóle siebie, swojego życia, tego, czego chcesz, tego, czego pragniesz, jak ma wyglądać twoje życie. Skup się, to jest właśnie to przesłanie tu i teraz, czyli bycie tu i teraz, cieszenie się obecną chwilą, cieszenie się ludźmi, których mamy wokół, tym, co mamy. To jest ten sens naszego życia. Poszukajcie sensu swojego życia, poszukajcie tego, co daje wam szczęście i bądźcie tego świadomi. Drogie bliźnięta, ja wam życzę cudownego lutego. Pozdrawiam.